I Proxima woła ratunku, Zetor upadły. Ledwie zrobiła 1000 motogodzin. No tam 1000, 2 do 3 może dobiła. No świeciły się te kontrolki od AdBlue. No ale to właśnie co ciekawe, to ona tam miała jeszcze na jesieni awaryjnie tak mrugało, mrugało, no, ale chodziła na pełnych obrotach, nie było żadnej odcinki tam na 25%, o 25%, bo tak niby powinno być. Tak jak i nawet przy tych uprawach pod ziemniaka czy coś chodziła ładnie. Niby po 10 motogodzinach powinno to zgasnąć. Jeżeli nie, no to wzywać serwis. No ale jeżeli nic się nie dzieje, no to się nie dzieje, robi się, a że serwisu w Miechowie już nie ma, no to trudno. No i co, do czego dziś doszło? A jest 10 kwietnia i ledwie się od siewów zjechało, bo chodzić ładnie chodziło wszystko. Wyskoczyło odcięcie z tymi kodami na 5000, tam 6 czy tam 1, na czerwono i dalej chodziła. Dalej chodziła na pełnych obrotach. Pochodziła, ja wiem, z motogodzinę jeszcze. No i stało się. Odcięło całkowicie, niby na 50%, no ale to jest bądź w każdym razie ograniczenie obrotów na 1200. Ledwie się zwlekła z pola z siewnikiem, to już tak się jechało ino, ino. W tej chwili no to już jest ta cała dysza poskładana od AdBlue. Mianowicie to jest cała ta dysza od AdBlue. Bo mówię, może coś jest z nią nie tak, albo coś, różnie to jest. Było wyrozbierane. Oczywiście no było to zamarznięte takie, bo ona nawet nie zamarza, jak się krystalizuje ten mocznik cały. I co ciekawe, nawet, bo tam się znajdowały takie czy dziurki jakby, czy coś takiego, takie mini dyszki. Z jednej nawet ciekło. Cała pompka bije tutaj z tego przewodu. To wszystko już w tej chwili jest tak poskładane, żeby było kompletne, no nie? Bo traktor przestawić czy coś, no żeby nie było rozbebeszone. Nie jest to wcale problem porozbierać, bo to się podgina i to w kawałki tu się wszystko wyciąga.
No i niestety, ale lipa z tego. Co ciekawe, czasem można to wziąć i sam, bo to wszystko wychodzi z tego bębenka tutaj. Takie znaczy, tu jest na tu dysza się ciągnie gdzieś dotąd. Można to nawet w razie potrzeby do gorącej wody, żeby się ten mocznik rozpuścił, tak mi mówili tam akurat, jak byłem po AdBlue. No niestety po zalaniu nowego AdBlue to tak samo wszystko stoi. No i co? Poskładane i jutro dopiero coś będziemy kombinować dalej, albo po prostu będziemy Ursusikiem siać, bo w tej chwili szykujemy Ursusa do pełnej roboty. Także tak jak mówię, Ursusa szykujemy do pełnej roboty. Olej ze skrzyni pospuszczony. No bo jak były siewy, to nawet mówię, wezmę nieduże ilości siewu, no to się tam Proximką zrobi. No i tu idzie wymiana oleju w tej chwili, już nawet ściekło. I zaleje się do skrzyni nowy olej. I na jutro siejemy, robimy. Ursus się weźmie w końcu za robotę z pochorobowym, bo i sadzenie, uprawianie, i tam pod soję, i kukurydzę, także będzie miał co robić, a z Proximą no to za telefon, za serwis, za serwisem i zobaczymy, co to powychodzi, bo na pewno nie wyjdzie usuwanie instalacji, bo wiadomo, czym by to groziło w przyszłości. Usunąć łatwo, ale włożyć z powrotem, no to różne rzeczy słyszałem, różnie ludzie chwalą, trudno, kupiło się, jest, trzeba się z tym męczyć. Także tak to wygląda czasem z tymi traktorami, maszynami. Nie jest czasem wesoło. A dobrze, że jest Ursus, bo właśnie w tym celu był zostawiony jako traktor zastępczy. Także hejko.